Dzień dobry moi kochani, no i w końcu są. Jesteśmy na przeglądzie w Pepco, na przeglądzie bożonarodzeniowym. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lecimy do osiemnastu tysięcy i będzie rozdanie, następne przecudowne rozdanie o subskrypcji, o lajkowaniu, zostawcie komentarz i lecimy. cztery złote kosztują takie mm, foremki do ciasteczek, przepraszam, <laughs> już z początku się zawiesiłam. Następnie mamy słomki, będzie tu trochę rzeczy również z tamtego roku, bo wiadomo, że zawsze wykładają dziewczyny w sklepach rzeczy z zeszłego roku. I te słomki kosztują pięć złotych. Następnie mamy tutaj takie choineczki za dziesięć złotych. Pamiętajcie, bo już nawet rozmawiałam z dziewczynami, że następne mm, dekoracje, które przyjadą już z takich nowości, będą o wiele, wiele droższe. Tu mamy paterkę całą za piętnaście złotych. Taką, wiecie, no paterkę do pieczenia po prostu, tak? Blaszkę, o blaszkę. Blaszkę do pieczenia. To są jeszcze ceny z tamtego roku, że tak powiem. I zobaczcie, za piętnaście złotych już na pewno teraz taka puszka nie będzie kosztowała piętnaście złotych, tylko o wiele, wiele więcej, więc warto jest. Ja wczoraj sobie nakupowałam rzeczy na święta, może zrobię vloga, to Wam pokażę. E, nakupowałam sobie, tu mamy również za piętnaście złotych, ale tam jeszcze chyba coś jest w środku, bo naprawdę jest ciężkie i, e, i czuć po prostu, że tam w środku coś dynda. No właśnie, ja sobie wczoraj nakupowałam, bo myślę sobie, jak to później podrożeje i tak będę musiała kupić, więc e, może wrzucę coś dla Was. Dobra, tu mamy takie e, łyżki i te łyżki kosztują dziesięć złotych. Tak, to są jeszcze naprawdę ceny, mm, ceny stare. Tu mamy, jak widzicie, takie typowo bożonarodzeniowe, bo mamy, e, mamy trochę śnieżynek na tych e, łyżeczkach. To chyba też jest z tamtego roku. I już Wam pokazuję, jaka jest cena. Cena to dziesięć złotych. Można robić fajne ciasteczka takimi stempelkami. E, kostki do zamrażania za cztery złote. Ups, dobra, zaraz podniosę. Tu Wam pokażę dokładnie. Tu mamy przeźroczyste, a tu mamy takie bałwanki z choinkami.
Dobra, słoiki. No i zobaczcie, zaraz zobaczycie, e, jakie ceny, bo już na pewno też macie porównanie do tego, jakie mamy ceny teraz. Tu mamy taki duży słoik i ten duży słoik kosztuje dwadzieścia złotych. I jak widzicie, tu mamy bałwanka, a po prawej stronie mamy skrzata. Te są fajne. Kurczę, nie wiem, czy nie kupić takiego słoika. Chyba sobie kupię. E, taki renifer za dwadzieścia złotych i tam również dalej mamy skrzata. Już Wam tu pokażę. Więc możecie sobie zrobić komplecik. Tu na dole mamy taki duży słoik, ale postaram się go podnieść, ale nie wiem, czy dam radę. Nie, nawet nie dam rady wyciągnąć tego jedną ręką. Więc, y, jeszcze, y, więc jest jeszcze większy. O tak, za dwadzieścia pięć złotych na pewno kosztuje. Tu mamy taką puszkę Mikołaja, y, z tyłu jest bałwanek. Wiem, że chyba jeszcze coś było, nie wiem, czy nie renifer, bo to też z tamtego roku. Te słoiki również mam w domu, pięknie się wyglądają na blacie. Mm, one chyba też jakoś dwadzieścia złotych czy dwadzieścia pięć kosztują. Tu mamy te szpatułki za siedem złotych. Czekajcie, dalej są jeszcze zielone. To takie bardziej już, powiedziałabym, dekoracyjne. Przechodzimy dalej. Bombki, tych w tamtym roku nie widziałam, za piętnaście złotych. Tak się prezentują. I tu mamy następne, które kosztują dziesięć złotych cztery sztuki. Podkładki, dwie sztuki za osiem złotych. Tam jest naprawdę sporo tego i tam są, em, takie cieniutkie podkładki świąteczne, cztery sztuki za pięć złotych, więc naprawdę, zobaczcie, super cena, nie? Ale to pięknie się błyszczy. Zobaczcie, jak to ładnie się błyszczy. Śliczne są te podkładki. One są takie grubsze. Poczekajcie, bo tu chyba się skleiły, a chcę Wam pokazać cenę. Tak. Jedna kosztuje dziesięć złotych, no ale one już tak widać, że są takie porządne, grube. Pod spodem jest taka jakby ala skórka. E, przepięknie to wygląda. Na żywo naprawdę ślicznie. Tu mamy filcową i filcowa jest za sześć złotych. I zobaczcie, tak się prezentuje. Ok. Idziemy dalej. Tu możecie sobie dokupić takie podkładki pod kubki za cztery złote. Tu mamy w kolorze szarym i tam są jeszcze dalej w kolorze czerwonym.
Przechodzimy obok i mamy również podkładkę za osiem złotych w kolorze złotym. Zaraz Wam pokażę, jakie są jeszcze inne kolorki. Z jednej i z drugiej strony wygląda identycznie. I tu mamy jeszcze w kolorze czerwonym i srebrnym, czyli takie podstawowe kolory świąteczne. sto czterdzieści na dwieście czterdzieści centymetrów za trzydzieści złotych. Macie taki srebrny, e, szaro-srebrny bym powiedziała, mm, obrus. Tu macie taki sam, tylko w kolorze białym. Takiej złamanej bieli, bo to tak widzicie same. E, taki sam kolor jest jak tutaj na kamerze. Bieżnik trzydzieści osiem na sto pięćdziesiąt centymetrów za piętnaście złotych. Taki czerwony. One są bardzo cieniutkie. Zobaczcie, tak wyglądają z drugiej strony. Tu mamy obrus sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt złotych za czterdzieści, sto sześćdziesiąt centymetrów za czterdzieści złotych, przepraszam. Dobra, tu mamy czerwony, tam wyżej mamy taki sam, tylko szary ze srebrnym. Obok mamy te welurowe bieżniki trzydzieści pięć na sto osiemdziesiąt za piętnaście złotych. I tu mamy w kolorze zielonym i szarym. Zobaczcie, teraz była butelkowa zieleń. E, w-, może ktoś kupywał, kupował sobie, e, dodatki, to może sobie dokupić teraz jeszcze świąteczny bieżnik na stół. Tu mamy następny bieżnik za dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści pięć na sto osiemdziesiąt centymetrów. No i on z drugiej strony wygląda tak. On już jest troszeczkę taki grubszy, taki bym powiedziała sztywniejszy. Tu jest w kolorze czerwonym. No i tu już takie typowo świąteczne, trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt za dziesięć złotych, słuchajcie. Za dziesięć złotych bieżniki. I tu mamy drugi taki sam, takie same wymiary, tylko w kolorze białym i w gwiazdki. Te już są takie cieniutkie. Przechodzimy niżej. Niżej jest bieżnik, który ja kupowałam w tamtym roku za trzydzieści złotych, trzydzieści trzy centymetry na sto osiemdziesiąt centymetrów. Z takimi nogami. Powiem Wam szczerze, ja byłam tak szczęśliwa, że to kupiłam, no ale kolor, e, ten, ten jest fajny, tylko kolor tego bieżnika trochę za ciemny. dwadzieścia złotych, czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Dalej mamy, e, choineczki. I zobaczcie cenę choinki, piętnaście złotych. Już jak wiadą nowe ceny, to na pewno taka ogromna choinka nie będzie kosztowała piętnaście złotych. Dobra, tu mamy szyszkę z taką dekoracją i ta szyszka jest za trzy złote.
Co my tutaj jeszcze mamy? Tu mamy choinkę za dwadzieścia złotych. Czekajcie, wam wyciągnę tą choinkę, bo to takie, wiecie, taka, e, sosenka. Gałązka sosenki. Pudełeczka. I te pudełka były również w tamtym roku, więc tu wam pokażę. I za takie duże pudełko musicie zapłacić dziesięć złotych. Znaczy nie musicie. <laughs> No wiecie, o co chodzi, nie? No, dawno tego nie było, wiecie, o co chodzi. Mamy pudełka i tych pudełek w tamtym roku chyba raczej nie było. Dwie sztuki za osiem złotych. Możecie sobie pochować jakieś, y, pierdółki. I tu mamy takie. I tu jest jeszcze, e, w kolorze czerwonym. Zobaczcie, są, bo to dwa pudełeczka. I na koniec pokażę Wam, e, choineczki. Tych również w tamtym roku nie widziałam. Więc tu pokażę Wam trzy choinki i te trzy choinki są za piętnaście złotych. I to już koniec w dzisiejszym przeglądzie, a ja tutaj Was zapraszam, e, chcę Wam pokazać, że wczoraj nagrałam vloga, więc jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam.
Przepięknie pachną.
E, możecie również wpaść na mój Instagram Crazy mom sto sześćdziesiąt osiem, będzie mi bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie, lecimy do, ym, osiemnastu tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, możesz zrobić to teraz. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, cześć.